Witam bardzo serdecznie w kolejnej niedzieli z Markiem. Ta niedziela z Markiem tak na przełomie roku publikowana, więc to jest taki czas, w którym wielu ludzi próbuje wprowadzić w swoje życie postanowienia noworoczne. Ta lista postanowień noworocznych hmm, bardzo długa u niektórych jest. Szkoda tylko, że te postanowienia tracą moc gdzieś tam w granicach piątego siódmego stycznia już przeważnie, z reguły. No, u niektórych bardziej wytrwałych siódmego, nie siódmego, tylko tak pod koniec stycznia, ale to wszystko potem wraca do normy i czekamy na kolejny rok, żeby wprowadzić postanowienia noworoczne. Nie ma na to cza- czasu. Nie, nie marnujcie tego czasu, nie czekajcie na nowy rok. E, walczyć o swoje trzeba zawsze. Nie ma co czekać na e, jakąś konkretną datę i nie ma co oglądać się na innych, bo oglądając się na innych, no to niestety możemy bardzo mocno sobie samym zaszkodzić. No ale cóż, ta niedziela z Markiem, taka hmm, hmm, bardzo motywująca, motywacyjna. Niedziela z Markiem mają różne tematy. Ja poruszałem tematy polityczne, do tej polityki będę czasami wracał. Będę poruszał tematy od chociażby takie jak kiedyś poruszyłem o resuscytacji, reanimacji. Tak po prostu chcę, żeby ta niedziela z Markiem była przydatna do czegoś tam. I w związku z tym popróbuję tę niedzielę z Markiem tak ponagrywać. Będę się tutaj starał przygotować zawsze jakiś ciekawy, konkretny temat. Dzisiaj temat nigdy się nie poddawaj. Spróbuję was, a przy okazji siebie zmotywować. Powiem na początku tak. Wielu ludzi żyje swoimi problemami. Żyje swoimi problemami tak mocno, że czasami popadają w depresję, różnego rodzaju stany przygnębienia, stany lękowe. No, tracą dzięki, przez to, nie dzięki temu, tylko tracą przez to część swojego życia, bo problemy ich przygniotły.
i nie mogą osiągnąć swoich celów. Ja mam mm, i za chwilę wam dam prostą receptę na tego rodzaju rzeczy, na problemy. Mam coś na problemy. Mam wyjebane na problemy, po prostu. Wielki mi problem. Nie mam zamiaru się nimi przejmować. Problemy są po to, żeby sobie z nimi radzić. I tak spróbujemy tutaj w niedzieli z Markiem ten temat poruszyć, żeby sobie radzić, na, radzić z problemami. Bo tak jak mówią niektórzy, że życie, niektórzy mówią w tym przysłowiu, w tym powiedzeniu, że, że Bóg, to akurat w tej chwili nieważne, bo nie to, te, nie, nie to jest tematem tej niedzieli z Markiem, daje nam tylko takie problemy do mm, pokonania, z którymi sobie poradzimy. A te, z którymi sobie nie poradzimy, w związku z tym nie są naszymi problemami, więc nie powinniśmy się nimi nawet zajmować. No, dosyć ciekawe rozumowanie, przyznam szczerze. <laughs> e, jakoś tego, tego zdania, tego, tego sformułowania, tej takiej ży- życiowej mądrości nie przyjąłem jeszcze do siebie i czasami jeszcze walczę sobie z, z nie swoimi problemami. Czyli takimi, z którymi nie mogę sobie poradzić, ale no może się tego też nauczę, może wy się dzięki temu, co teraz mówię, też nauczycie i zrozumiecie niektóre rzeczy. Mam taką nadzieję. Bo życie jest za krótkie, życie jest na krót, za krótkie, ale zbyt piękne, ale za krótkie. A w związku z tym nie mamy prawa, nie mamy prawa go sobie e, samemu zniszczyć. Nie mamy takiego prawa. A ja już przeżyłem pięćdziesiąt jeden lat i powiem tak e, dla, do tych młodych, naprawdę szanujcie życie i cieszcie się, że, że ono jest. Jest naprawdę piękne. Kiedyś to zrozumiecie, jeśli teraz jeszcze tego, tego nie, zrozumie, nie zrozumieliście. Nigdy się nie poddawaj. To tytuł tej niedzieli z Markiem i powiem jeszcze tak, że ja należę do osób, które są uparte, zaparte, które się nigdy nie poddają. Też tak lubię mówić o sobie, że ja nie przegrywam w szachy nigdy, nigdy nie kładę, nie, nie położę króla na szachownicy. No, co najwyżej mogę przegrać na szachownicy, mogę zremisować, ale nigdy się nie poddam. Staram się nie poddawać w życiu i, i to akurat sprawia mi bardzo dużą satysfakcję, że nigdy się nie poddaję. Aczkolwiek były w życiu moim i takie sytuacje, takie zdarzenia, w których niestety trzeba było się poddać. I powiem szczerze, że dziś bardzo tego żałuję, że to zrobiłem. Bardzo żałuję, że się poddałem, bo nie trzeba było. Trzeba było walczyć do końca.
E, tak jednak w życiu jest, że czasami za namową innych człowiek podejmuje decyzje, które nie są decyzjami jego. E, I to jest właśnie duży błąd, bo na innych nie powinniśmy patrzeć. Ci inni, tacy dobrzy doradcy, dobrzy w cudzysłowiu, w cudzym słowiu, e, oni patrzą na nas ze swojej perspektywy. Oni, e, jeśli mówią nam, że coś nam się nie uda zrobić, to e, e, mówią nam, że to im by się nie udało, a nie nam. Oni nie znają nas. Oni nam podpowiadają, nie, nie rób tego, bo to i tak nie ma sensu, to, to się nie uda, daj spokój, szkoda czasu. Bzdura totalna, bzdura kompletna. Jemu by się nie udało, ale tobie? Mnie? No nam akurat się uda, bo my się nigdy nie poddajemy. My nie jesteśmy tacy jak ten poszukiwacz diamentów, który no właśnie jak tutaj na załączonym obrazku poddał się w chwili, w której wystarczyło jedno uderzenie kilofa, aby był szczęśliwy. Nie poddawajcie się. Nie ma sensu. No, czasami może być też tak, jak tutaj ten więzień, który ucieka z więzienia, ale to tak humorystycznie już podaję wam. To ten rysuneczek na filmie. <laughs> No może tak być, może tak się zdarzy, że się dokopiemy do gówna. Bywa, trudno, wtedy mamy porażkę. A porażka czym jest? Czym jest porażka? Jeśli ktoś oglądał moje wędkarskie filmy, to dobrze o tym wie, czym jest porażka. Porażka to taka cegiełka. Porażka to cegiełka, z której zbudowany jest sukces. Żeby zbudować wielki sukces, potrzebujemy wielu cegiełek, czyli wielu, wielu porażek. Ja tak sobie to zawsze tłumaczę, że, że tak po to mi są potrzebne porażki. Po to, żeby zbudować wielki e, sukces. Jeszcze taka rzecz. E, Mówiłem o tych, którzy się poddawają, którzy nam podpowiadają, że nie rób tego, bo to nie ma sensu, że nie uda ci się. No, jemu się tam nie udało, tak, wiele razy, więc nas namawia, żebyśmy tego nie robili, a podświadomie myśli, kurde, niech on tego nie zrobi, bo jak mu się uda, to, to będzie miał lepiej niż ja. A mm, zauważcie, że jeżeli się poddajemy w jakiejś sytuacji, w tą sytuację może przyjść ktoś inny. Ktoś, kto miał dużo ciężej, kto miał dużo trudniej. I on popatrzy, wiecie co powie? Powie, o kurna, ale okazja, ale okazja mi się trafiła, tylko tyle muszę zrobić. No.
Poddawanie, ale okazja. Popatrzcie jeszcze na jedno zdjęcie. Zobaczcie, nigdy się nie poddawaj. Przewrócił się tuż przed linią mety i co? I co? No. Rysunek żaby z bocianem znacie wszyscy, prawda? Na pewno każdemu się rzucił w oczy. Mnie też kiedyś się rzucił w oczy. Bardzo, bardzo go lubię. I tak to jest. Jeszcze taką rzecz wam coś, taką rzecz wam powiem. Dopóki walczymy, dopóki walczymy, nie przegraliśmy. Dopóki walczysz, nie przegrałeś. Przegrasz wtedy, kiedy skończysz walczyć. To zdecydowanie tak. To na pewno. Wtedy przegrałeś. Ale dopóki walczysz dalej, nie przegrałeś. Nikt nie może powiedzieć, że przegrałeś, bo walczysz. Także walczmy o swoje. Walczmy o, o nasze życie, o nasze dobro, o nasze e, dobre samopoczucie, o nasze dobre relacje z ludźmi, o nasze majątki, o to wszystko, o co chcemy walczyć, o co warto walczyć. Na przykład wędkarz, bo to wędkarski w końcu kanał, gdyby stracił cierpliwość i nie zawalczył o, o tą swoją rybę, gdyby go wiatr i słota przegnała z, z łowiska, gdyby go upał przegnał z łowiska, to ten wędkarz nie mógłby się dzisiaj pochwalić tymi rybami, które teraz widzicie, a które doskonale znacie z mojego kanału. A wcześniej były też inne, o których może nawet nie wiecie, które udało mi się sfotografować i te, których nie udało się sfotografować. To jest wynik tego, że się nie poddawałem. Pomimo, że te ryby nie brały, pomimo, że to wydawało się niemożliwe, pomimo, że, pomimo, że inni mówili mi, że w tych wodach nie ma ryb. Mówili mi, żeby, żebym zrezygnował, bo tam nie ma ryb. I tutaj aż na, e, aż, aż, aż za bardzo cisną się słowa z powiedzenia Alberta Einsteina, prawda? Wszyscy uznawają, że coś jest niemożliwe do wykonania i tak sobie uznają, że oni uznają, że czegoś nie można zrobić i tego nie robią. Nie robią, bo jest nie, nie do wykonania, niewykonalne, a wykonalne. I przychodzi ktoś, kto nie wie o tym, że to jest niewykonalne. I on to robi.
Bardzo mądre spostrzeżenie, bardzo mądre powiedzenie jednego z największych geniuszy dwudziestego wieku, Alberta Einsteina. Taka cisza mała zapanowała. Nie jestem fachowcem od prowadzenia tego typu wykładów, wykładów motywujących. Być może mi to nie wyszło, być może wam się to nie spodoba, być może za dużo sloganów użyłem, a za mało przykładów. Ale powiem wam na koniec tak. Jestem osobą, która zbyt mocno uwierzyła w innych ludzi w swoim życiu i przez to, co mówili inni, straciłem bardzo dużo. Zbyt wiele, aby teraz nie próbować tego odzyskać. Zbyt wiele. No to teraz nadszedł czas na to, żeby wiele rzeczy odzyskać, zwłaszcza że całkiem niedawno, bardzo niedawno, na skutek działania tych takich dobrych duszyczek, które mnie tam gdzieś tam popychały, dowiedziałem się czegoś, co, do, co dało mi moc, potężną, zajebiście wielką moc. Nie powiem wam, co to jest, bo to nie o to chodzi. Nie będę się tutaj przechwalał. E, ale tak to, tak to się stało. Próbowali mnie popchnąć swoimi drogami. Popełnili wielki błąd. Na moją korzyść. Chcieli dobrze. I zrobili dobrze. Tylko nie wiedzieli, że to tak dobrze wyjdzie. Dobra. Jeszcze jedno tak na koniec wam powiem, bo nie chcę, żeby te niedziele z Markiem były zbyt długie, a przez to zbyt nudne. Hasło nigdy się nie poddawaj. Może wrócimy kiedyś do tematu, może, może o tym podyskutujemy jeszcze na Hangoucie. Słuchajcie, nigdy się nie poddawajcie w swoim życiu. Walczcie o, o, o swoje, walczcie o siebie. Tylko ten, który walczy do końca, może powiedzieć, że osiągnął sukces. Porażki to są cegiełki sukcesu, to, z którego zbudowany jest sukces. I chciałbym, żebyście po niedzieli z Markiem sobie mm, takie mm, zapamiętali taką, taką jedną rzecz, że jeżeli zaczynacie w swoim życiu walkę o coś, I się nie poddajecie. Pomimo tego, że wiele e, sytuacji, wielu ludzi, wiele rzeczy e, was tak bardzo mocno przygniata. Tak mocno, że inni już da, dawno by padli, a wy nadal wstajecie. To tak czyńcie, tak róbcie ze swoim życiem, tak róbcie w swoim życiu. Róbcie tak, żeby było, że jak wstajecie rano z łóżka, wstajecie rano z łóżka na nogi, to żeby wasi przeciwnicy, nieważne kim oni są, nieważne jak do tego podejdziemy, czy to będą jacyś tam naturalni wrogowie, czy, e, czy złe duszki, czy szatan i tak dalej, żeby ci, którzy wam źle życzy, ży, życzyli, ci, którzy chcą, żebyście tam czegoś nie robili, żebyście byli, tańczyli tak, jak oni grają. Kiedy rano wstajecie, to żeby oni myśleli, pomyśleli sobie tak: o kurwa, znowu wstał. Dziękuję wam za uwagę. Myślę, że niedzielę z Markiem przypadną wam do gustu. I tak na koniec zawsze um, taka krótka informacja. Zależy mi na tym. I zróbcie to. Pod wyświetlaczem tego filma, filmu macie takie dwie łapki. Jedna jest w górę, jedna jest w dół. Jeśli wam się podobała Niedziela z Markiem, to dajcie w górę. Jeśli nie, dajcie w dół. Zależy mi na tym, żeby po obejrzeniu tego filmu była reakcja z waszej strony. I jeszcze jedno, jedna informacja dla tych, którzy oglądają Niedzielę z Markiem po raz pierwszy. Ja nie komentuję waszych komentarzy. Także jeśli chcecie zadać mi jakieś pytanie, piszcie na mojego maila, a nie piszcie tutaj, bo po prostu nie odpowiem. Taką, tam, taką sobie zasadę przyjąłem, że e, skoro ja już się tutaj wypowiedziałem, to to już jest wszystko, co mam do powiedzenia. Albo co, e, może nie wszystko, co mam do powiedzenia, ale wszystko, co chciałem w danym momencie powiedzieć, a wy to komentujecie. Ja nie uzupełniam waszych komentarzy jeszcze o swoją dodatkową tam, swój dodatkowy komentarz, po to, żeby nie psuć waszych komentarzy, żeby właśnie nie wpływać na wasze decyzje, wasze, wasze życie. Nie być tym, który was hamuje. To tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem w następnej niedzieli z Markiem, która pewnie znowu was czymś zaskoczy. Tak myślę, że tak będzie. Trzymajcie się. Będziemy to widzieć. Ukaże się to przed Nowym Rokiem. Wobec tego w Nowym Roku życzę wam wszystkiego naj, naj, najlepszego. A ponieważ kanał jest wędkarski, to życzę wam takiej złowionej ryby. O, przepraszam, tam mi coś wypadło, co miałem w ręku, co musiałem chować przed wami. Takiej, o, o, to znaczy tak, nie takiej, to takiej, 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 takiej wielkiej. Mi się tutaj nie mieści teraz w obraz, bo ja kiedyś taką złapałem. Mieliście ją na ekranach przed chwilą? No. No dobra, wystarczy.
Do zobaczenia. Cześć!